Mam ogromną przyjemność zaprezentować Państwu kolejną rękodzielniczkę, kolejnego gościa naszego wydarzenia, panią Anetę Antas. Anetko, my się znamy dosyć długo, prawda?
No, przynajmniej dziesięć lat na pewno.
Ja zdradzę tutaj Państwu, że Aneta jest z nami od początku, kiedy to po raz pierwszy w dwa tysiące dwunastym roku organizowaliśmy w Muzeum Miasta Turku nasz kiermasz. Aneta była już wtedy z nami. Aneto, przypomnij proszę, z czym wówczas się wystawiałaś?
Pierwszy raz to była biżuteria sutaż, bardzo pracochłonna. Był też już obraz chyba wtedy, ale to były takie początki. W kolejnych latach dopiero pojawiły się lalki, pluszaki, no i malarstwo.
Dokładnie, ale jak dobrze pamiętam, to twoje wykształcenie chyba nie jest związane do końca.
Daleko odbiega od tego, co ja obecnie robię.
To od kiedy odkryłaś taką pasję w sobie rękodzielniczą i właśnie przede wszystkim malarstwo, które już naprawdę wymaga ogromnego talentu?
Ja myślę, że to malarstwo to dopiero jak można powiedzieć nabrałam lat, <laughs> nie powiem ile, ale y, malowanie zaczęło się od niedawna, to są, to jest parę lat, można powiedzieć. Szycie, no szycie może jest związane z moim wykształceniem, ale na pewno nie takich rzeczy, z którymi teraz obecnie mam do czynienia. Szycie lalek i maskotek. Trochę cofam się latami do dzieciństwa. Powiedzmy, że się bawię tym.
A zatem możemy rozumieć, że jako dziewczynka również tworzyłaś jakieś pierwsze zabawki, pierwsze maskotki?
Wiesz co, nie tworzyłam, prędzej to było jakieś ubieranie, modelowanie, a pamiętam, kiedy miałam piękną lalę przywiezioną przez tatę z Czechosłowacji, ja potrafiłam jej obciąć włosy, <laughs> także słuchaj.
Czyli już od samego początku chciałaś kreować, tworzyć własne prace, nadawać im jak gdyby swojego takiego indywidualnego charakteru, wyglądu. Tak, no właśnie, bo zastanawiałam się kiedyś, skąd czerpiesz inspirację do tak niesamowitych, bogatych, jeżeli chodzi o kolorystykę, ale także i to, co prezentują obrazy. Skąd, skąd ta tematyka? Czy może jest coś, co inspiruje ciebie?
Wiesz co, to jest takie wewnętrzne ja. Ja myślę, że to kolor, przede wszystkim uwielbiam kolor, co widać. Yy, To ze środka wychodzi z duszy. W danym momencie jak się czujesz, jaki masz nastrój, to, to wtedy przenosisz na to płótno. W głowie wszystko się znajduje.
Tak, może na chwileczkę się odsuńmy, zaprezentujmy, zaprezentujmy dzieła tutaj, malarstwo Anety Antas. Ja muszę powiedzieć, że one, ja przynajmniej tak odbieram, że stanowią odzwierciedlenie twojej duszy. Piękna kolorystyka, piękna, powiedziałabym, przenosząca nas nieco inną rzeczywistość, świat trochę jakby bajkowy. Przepiękne dzieła. Ale chciałabym wrócić jeszcze do lalek. Lalki pojawiły się, jak dobrze pamiętam, po raz pierwszy na naszym kiermaszu w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Czy dobrze pamiętam?
Tak, zgadza się.
Dziś ich jest niewiele, a to dlaczego?
A to dlatego, że tydzień temu wzięłam udział w kiermaszu u nas lokalnym i po prostu wszystko się sprzedało. I zostały tylko te dwie laleczki.
Już w dwa tysiące dziewiętnastym roku podziwiałam precyzję, z jaką przygotowujesz je. Były takie laleczki, które miały buciki skórzane z klamerkami w różnych stylizacjach. Czy lalki to również wytwór twojej wyobraźni?
Tak, tak, to wszystko jest moje dzieło. Od początku do końca.
A niesamowite również są tkaniny, kolorystyka. Gdzie pozyskujesz materiały?
No, internet wszechobecny, kupuje to wszystko. Trzeba podkreślić, że wkład jest silikonowy, hipoalergiczny dla dzieci. Kupuję po prostu przez internet.
Teraz faktycznie internet daje nam duże możliwości, jeżeli chodzi o surowce, z których mogą powstawać te piękne dzieła. A powiedz jeszcze nam proszę, wykonanie na przykład takiej laleczki, ile czasu zajmuje?
No, trzy dni. Bagatela trzy dni muszę poświęcić na taką lalkę.
Czy ty y, przygotowując y, używasz maszyny? Jak, jak wygląda proces powstawania takiej lalki?
Wiesz, dużo rzeczy jest wykończonych ręcznie, no nie da się wszystko maszyną zrobić, chociaż maszyną też po części, ale dużo rzeczy jest poprzyszywanych i, i zrobionych ręcznie, także to jest pracochłonne.
Y, pracochłonne, a wiemy doskonale, że wymaga to ogromu pracy, umiejętności, talentu, wyobraźni. Ile kosztują takie lalki?
Ta laleczka kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, jest bardzo pracochłonna, a ta osiemdziesiąt.
A czy y, dzisiaj już zdajemy sobie sprawę z tego, że y, prac masz niewiele, ponieważ brałaś udział we wcześniejszych wydarzeniach, wcześniejszych kiermaszach, ale czy jest taka możliwość, żeby zakupić u ciebie właśnie taką lalkę, wcześniej zadzwonić, zamówić? Jak, jak to wygląda i gdzie ciebie można znaleźć?
Wiesz co, no wszechobecny Facebook. Facebook najczęściej, ja oczywiście u mnie w domku zapraszam jak najbardziej do mnie.
Aha, ale gdybym na przykład y, chciała zamówić lalkę i miałabym pomysł na to, żeby moja lalka wyglądała jak czerwony kapturek, czy mogłabyś taką pracę wykonać?
Oczywiście, nie ma problemu, jest to do zrobienia.
Jest to do zrobienia. A zdarzają ci się tacy klienci, którzy dzwonią i konkretnie proszą o wykonanie konkretnej przytulanki, zabawki?
Tak, najczęściej są personalizowane z napisem, imieniem danej dziewczynki, nie? Jest to króliczek czy misiu z łóżkiem wyhaftowanym imieniem danej dziewczynki.
Na jednym z pierwszych kiermaszów kupiłam baranka Szona. On nadal jest, mimo tego, że syn jest już chłopcem jedenastoletnim, to zajmuje takie wzorowe miejsce w naszym mieszkaniu, bo jest pięknie wykonany. Ale są jeszcze i inne zabawki, nieco mniejsze. Cóż tutaj mamy?
Mamy krasnalka, krasnalka, czy można powiedzieć skrzata, jak kto woli. Są obecnie dwa, był ich cała kolekcja, no zostały dwa.
Zostały dwa. Te skrzaty pewnie, tak sobie myślę, że nie tylko na postawienie, można je postawić na komodzie, ale chyba świetnie by wyglądały w oknie, tak żeby inni mogli je podziwiać z zewnątrz.
Owszem, to już każdy indywidualnie.
Każdy indywidualnie. Ale mamy jeszcze dodatkowo bransoletki i przyznam szczerze, ja chyba nie wiedziałam,
Widziałaś ich? Nie, nie, są nowością. Bransoletki tradycyjne, można powiedzieć, na gumeczce, wygodne. Ja osobiście lubię ich nosić dużo. Można mnie nazwać sroką, nie? <laughs> Ale powiem, że też mają bardzo duże wzięcie takie. Kiedyś szyłam sutasz, który był bardzo pracochłonny. W tej chwili mamy takie tradycyjne.
a za bardzo nie znam się na tym. Proszę powiedz mi, czy jest to określony rodzaj kamienia, z czego one są wykonane?
Wiesz co, w tej chwili tak. Yy, to jest naturalne, znaczy nie, to nawet nie jest kamień. Robiłam z kamienia, ale wiadomo, prawdziwy kamień kosztuje i nie każdego by było stać na taką bransoletkę, tak więc to jest zwykłe koraliki.
A zatem powiedz nam, w jakiej cenie taką bransoletkę można nabyć u ciebie?
Po dziesięć złotych i po piętnaście. Te są po dziesięć, tutaj są po piętnaście.
Ja myślę, że bransoletki ogólnie chyba przeżywają swój taki renesans. Coraz więcej osób taką bransoletkę chce nosić i to niekoniecznie są chyba panie czy...
Panowie, dzisiaj panowie uwielbiają bransoletki, zadziwiające to jest i pytają się o nie, czy mam dla panów bransoletki. Niestety nie mam, bo nie sądziłam, że to może w ogóle mieć wzięcie, ale chyba muszę o tym pomyśleć.
Tak, trzymamy tutaj za słowo. Mam nadzieję, że przygotujesz również wersję bransoletek dla panów. Ja jeszcze chciałabym powiedzieć, czy jeżeli ktoś z Państwa zechciałby zakupić Twoje rękodzieło, czy to obraz, czy właśnie piękne lalki, krasnale, bransoletki, czy Preferujesz bardziej kontakt taki bezpośredni już do ciebie w domu, czy również możemy e, zaproponować możliwość odebrania e, w sklepie na ulicy Kączkowskiego?
Myślę, że i czy w domu, jak, jak to będzie chciał, czy, na, czy w sklepie, nie ma problemu.
A jeżeli ktoś z Państwa nas dzisiaj tutaj oglądających nie jest mieszkańcem naszego obszaru, a mieszkańcem oddalonym wiele od nas kilometrów, czy również byłaby możliwość wysyłki?
Oczywiście, nie ma problemu.
Ale ja tak e, słyszałam, że ty już masz klientów chyba również z dużych miast również.
Owszem, zadziwiające jest dla mnie, że ja wysyłam swoje prace, obrazy do Krakowa. No,
To jest niesamowite. Ja sądzę, że patrząc, jak wspaniale się rozwijasz, jaką masz przepiękną ofertę, ja myślę, że coraz większa rzesza klientów będzie do ciebie dzwoniła i będzie chciała zakupić to piękne, niepowtarzalne, jedyne w swoim rodzaju rękodzieło. Bardzo ci dziękuję i życzę wszystkiego najlepszego dla ciebie i całej rodziny. Wszystkiego najlepszego.
to ja bardzo dziękuję.